Twoje dziecko bardziej się uczy tego, co widzi, niż tego, co mu mówisz albo tłumaczysz. I, i nazywa się to modelowanie, czyli nauka przez obserwację. Powiem Ci teraz, jak to wykorzystać troszkę i jak to jest, że powoduje to trudne zachowania u dzieci. I chciałabym Ci opowiedzieć o tym modelowaniu, żebyś mogła, mógł pamiętać o tym na co dzień, co pozwoli właśnie zachować dobry kontakt z dzieckiem oraz zrozumieć pewne trudne zachowania i je ewentualnie zmienić. I jak to zrobić? Otóż to modelowanie, ono dotyczy nie tylko tego, co dzieci widzą i obserwują w zachowaniu, ale również tego, co dzieci obserwują w emocjach i postawach takich do życia, do ludzi, do innych. <clears throat> I to wszystko one chłoną i się tego uczą. Na przykład, jeśli mówisz dziecku, że coś powinno zrobić, a ono widzi coś innego u ciebie, czyli mówisz dziecku, jak ma zrobić, jak ma zareagować, albo dlaczego tak mówi, przypuśćmy pesymistycznie, albo dlaczego w ten sposób, a nie zrobił inaczej. Ale jeśli dziecko widzi, że ty robisz, mówisz lub reagujesz jakoś inaczej, to wtedy ono ma takie sprzeczne informacje i ono ma mm, sprzeczne komunikaty, gdzie trudno mu jest zrozumieć i może pojawić się wtedy jakiś bunt co do tego, jak ma postąpić, albo dlaczego mama tak od niego wymaga, dlaczego okrzyczała za to, że tak postąpił. To dotyczy przeróżnych sfer, może to korzystanie z telefonu, może to być zachowanie na przykład kupowania czegoś słodkiego, może to być reakcja do innych, rozmowa z innymi, gdzie dziecko słyszy, że na przykład rodzic tłumaczy, że mówimy zawsze prawdę, a ktoś dzwoni wtedy do rodzica i pyta się, czy jest mąż, a, a ona, a mama mówi wtedy, że nie ma, co się okazuje kłamstwem na przykład. I takie zachowania różne powodują, że dziecko to widzi, mimo że my sobie czasami nie zdajemy sprawy, że one to wszystko obserwują. I jednak tak jest. I pamiętać tutaj trzeba też, że dzieci przyjmują też taką postawę co do życia, co do innych ludzi, jak na przykład rodzice narzekają na życie szare i niesprawiedliwe, ludzie są źli, Inni są tacy i tacy, czy jakieś koleżanki w pracy, o których mama rozmawia z tatą, mówiąc o nich takie złe rzeczy różne. I kiedy dziecko to widzi, uczy się oceniania, uczy się pesymistycznego spojrzenia na świat, uczy się, że można w ten sposób, że na to się zwraca uwagę i też na to będzie zwracać uwagę, też ten taki pesymistyczny obraz świata zewnętrznego ono może przejmować. Kiedy rodzice pokazują, że na przykład jak przychodzą zmęczeni, siadają przed telewizor, zazwyczaj w sumie jest to tata statystycznie rzecz biorąc częściej, ale, ale chodzi tutaj tylko o przykłady, o to, żeby zobrazować, co mam do przekazania. Przypuśćmy, jeśli tata przychodzi, siada przed telewizor, bo jest zmęczony po pracy, a dziecku się tego zabrania, dziecku się każe odrabiać od razu po przyjściu ze szkoły lekcje po obiedzie na przykład. To wtedy ono czuje się niesprawiedliwie potraktowane. Ono czuje się, że od niego się wymaga czegoś innego, tak? Że rodzicowi wolno i może pojawić się tutaj bunt u tego dziecka. Czasem się dziecko buntuje i my nie do końca wiemy na przykład dlaczego. A, a może to być właśnie przez to, że u taty widzi, że tata przychodzi zmęczony z pracy i może jednak spędzać czas przed telewizorem, a dziecko nie do końca, tak? Bo jest na przykład telewizor niezdrowy, bo oglądanie długo telewizji lub telefonu jest niezdrowe. I tutaj pojawia się sprzeczny komunikat. I dziecko nie wie, dlaczego dla niego na przykład jest niezdrowe. Warto wtedy wytłumaczyć, że młodszy umysł jednak jest bardziej plastyczny i źle działa. Oczywiście język też dostosowany do dziecka wieku. Inaczej wytłumaczymy pięciolatkowi, ośmiolatkowi, a inaczej dziecku nastolatkowi, który ma szesnaście lat na przykład. Też jeśli chodzi o takie postawy wobec siebie. Jeśli mama jest zmęczona i na przykład mówi, że jestem zmęczona, muszę odpocząć, uczy dziecko, żeby dbać o siebie. Uczy, że warty, ważny jest ten odpoczynek. Jeśli mama jest zdenerwowana i na przykład krzyczy, to dziecko zazwyczaj też uczy się, że jeśli jest się zdenerwowanym, to, to można krzyczeć. A jeśli mama mówi, jestem zdenerwowana, muszę ochłonąć, dziecko uczy się samoregulacji, że może powiedzieć, że jest zdenerwowane.
I że moż-, musi wtedy ochłonąć, że może sobie pozwolić na to, żeby ochłonąć, zamiast na przykład krzyczeć. Jeśli rodzice dbają o siebie nawzajem, dziecko uczy się empatii, opiekuńczości. A jeśli rodzice kłócą się, wytykają sobie błędy, to i dziecko przejmuje gdzieś te um, takie zachowania i, i później może być, y, mówią rodzice, że dziecko jest trudne, y, że te zachowania są trudne, że jest bunt. Często wynika ten bunt właśnie z modelowania, które pokazuje, że dziecko jednak bardzo dużej części obserwuje rodziców. I stąd mogą wynikać te zachowania, które mogą być później trudne, a im dziecko jest starsze, tym może być trudniej, bo z nim trzeba bardziej się dogadać niż takimi prostymi zasadami. Dziecko młodsze łatwiej jest wprowadzić pewne zasady, a do dziecka starszego już będzie trudniej wprowadzić pewne zasady, które na przykład są bo tak. Dziecku starszemu warto uargumentować. Na przykład, kiedy rodzic mówi, że książki są ważne, że warto jest czytać, to młodsze dziecko czy starsze dziecko, wtedy ono jakby ma ten przekaz, tak? Mówi się mu, ale jeśli nie widzi tego u rodziców, to on mm, troszeczkę będzie, y, może być zdziwiony, może się buntować. Ale jeśli widzi, że rodzice też korzystają z książek, że rodzice też czytają, to nie będzie miało takiego poczucia, że ono jest inne, że jemu się każe, że od niego się wymaga więcej, a jednak rodzice mogą na przykład sobie pozwolić na to, żeby nic nie czytać i e, jeśli oczywiście jest to na przykład spowodowane tym, że rodzice nie muszą korzystać z książek, że mają już swój zawód i tak dalej, warto to powiedzieć młodemu człowiekowi. On też potrzebuje sobie to poukładać, on potrzebuje zrozumieć dlaczego. I czasami rodzice mówią, bo tak. Dziecko wtedy zostaje z takim niezrozumieniem tego wszystkiego. Zostaje wtedy z takim poczuciem, że ono nie jest tak ważne. Poczuciem też niesprawiedliwości, że od niego się wymaga, a, a dorośli nie muszą lub nie chcą i, i mogą.
Więc to modelowanie pokazuje, jak ważne jest to, co dzieci widzą, ponieważ bardzo często oni uczą się nawet więcej z tego, co widzą i obserwują, niż z tego, co im się tłumaczy. Warto jest też samemu, na przykład jeśli chodzi o perfekcjonizm, warto samemu pokazać postawę, jaką powinno się mieć i jaką by się chciało widzieć u dziecka. Jeśli na przykład jak coś mu nie wyjdzie, dzieci się denerwują i rodzice mówią, że dziecko się denerwuje, bo mu nie wyszło, że nie chce próbować drugi raz. Można to, to modelowanie wykorzystać w ten sposób, że samemu pokazać postawą swoją dziecku, że na przykład y, nie wyszło mi, spróbuję następnym razem. Albo jestem już bogatsza w to doświadczenie, zrobiłam to już trzy razy, trzy razy mi nie wyszło. Teraz już wiem, że mogę zrobić to szybciej albo zrobić to wolniej, a dokładniej. Pokazać dziecku, że jak nie wyjdzie raz, drugi, to nie jest koniec świata, że można to spróbować piąty raz. Można mówić, że cały czas się uczymy. Można mówić, ojej, nie wyszło mi, trudno. Pokazywać, że to, że się popełniło błąd albo że zrobiło się coś złego, to na tym się nie kończy, że to jest kolejnym krokiem do tego, żeby ćwiczyć coś, żeby próbować. <clears throat> To modelowanie jest bardzo ważne i warto o nim pamiętać w ciągu dnia, bo dzieci zazwyczaj nie powiedzą same, że a ty robisz tak, a nie inaczej, a ty obraziłaś tą osobę, na przykład obmawiałaś ją do swojej koleżanki, a mi na przykład nie pozwalasz powiedzieć tobie coś złego o, o moim koledze. Dzieci warto traktować też z szacunkiem, żeby one miały przestrzeń na mówienie o swoich emocjach, o tym, co czują i też pokazywać swoją postawą, że tak jest okej, że te emocje, te uczucia są ważne.